Kokosowym ładuj. Namiar gdzieś między stalagmi. Chwileczkę. Teraz! Mamut. Pożyteczny zwierz. Kokosowym ładuj. Chwileczkę. Dawaj! Kokosowym ładuj. Namiar gdzieś mie... Y, jeszcze nie. Ognia! Trafiony brzdęk w stalaktyt. Kokosowym ładuj. Namiar gdzieś między stalagmi. Y, jeszcze nie. Teraz! Kokosowym ładuj. Namiar gdzieś między stalagmi. Y, jeszcze nie. Pal! Kokosowym ładuj. Chwileczkę. Dawaj! Brzdęk! Brzdęk! Mamut. Pożyteczny zwierz. Bierzemy kość olbrzymiego chomika szablozębnego. Ciach. Bierzemy kręg wielki i jakże kolisty. Ciach. Bierzemy kręg wielki i jakże kolisty. A to nam po co?
Ark, minio, hał, hał, ark, ryju.
O ile dobrze zrozumiałem, potrzebujesz kości chomika szablozębnego. Oto ona.
Arr, gnatus grano gryzu ciach, ciach, cacy, cacy, tam bam bam. Bam bam. Tam bam bam.
Reksio zanurzył sznur w czarnej mazi.
I mamy pierwszorzędny ląd.
Reksio zanurzył maczugę w czarnej mazi.
Chrzast prast i pochodnia gotowa. Aleś to wymyślił.
Ark, minio, hał, hał. Ark, ryju.
Reksio wetknął maczugę w ogień. Nasączona smołą maczuga zapłonęła jasnym płomieniem.
Ło, bam, bam, goro, goro.
Reksio schował pochodnie do kieszeni.
No to już szczyt wszystkiego.
Hał, hał, nunu, ała, ała. Hał, hał, goro, goro.
Reksio i Kretes odważnie ruszyli w kierunku mrocznej groty.
Odważnie jak odważnie.
Po wejściu do pieczary Reksio wyciągnął z kieszeni pochodnie.
Ho, ho, nadal się pali. Ty to potrafisz, Reksiu. Ona kopiec kreta.
Ponad głowami Reksia i Kretesa majaczyły trzy idealnie okrągłe kształty.
To amonity. Amonity wielkości co najmniej koła samochodowego. Faktycznie, idealnie okrągłe i do tego wielkości koła samochodowego.
Niestety, pomimo usilnych prób nie udało się oderwać amonitów ze sklepienia pieczary.
Musi być jakiś inny sposób. No to... Właściwie po co my się błąkamy w tych ciemnościach? Słusznie, skoro już są, to pewnie są po coś. Czuję w powietrzu jakby zgniłe jajka. Tak, siarkowodór. Ostrożnie z tą pochodnią teraz, bowiem siarkowodór, o ile pamiętam z lekcji środowiska, może wziąć i wybuchnąć.
Rozwijamy ląd i... W nogi! O matku, ja nie chcę umierać!
Reksio i Kretes biegli ze wszystkich sił w stronę otworu groty.
A, chyba nie zdążymy! Czuję, że powoli wybucham w okolicach ogonka!
Na szczęście Kretes nie miał racji i nasi bohaterowie zdążyli uciec.
Trochę racji jednak <clears throat> miałem.
Kiedy kurz opadł, bohaterowie ujrzeli ogrom zniszczeń, jakie uczynił wybuch. Piękna niegdyś grota.
A tam, jaka ona piękna, ciemna i śmierdząca była. A teraz patrz, jaka przestronna i jasna się zrobiła. Jak wrócę na Kuran, zrobię to samo ze swoją kuchnią. Tak, widzę, rzeczywiście amonity odpadły. I tego też. I jeszcze tego. Dajesz radę, Reksiu? Bierzemy amonita. Ten Reksio jest silny jak tur. O, z łazienką też tak zrobię. Tu nałożymy amonita. Ark, kuku cacy. O, pewno, że cacy. Tu nałożymy amonita. Ark, kuku cacy. Krąg szyjny praprzodka diesla. Mhm. Ark, kuku cacy. O, pewno, że cacy. Krąg szyjny praprzodka diesla. Mhm. Ark, kuku cacy. O, pewno, że cacy. No, pełen wypas. To chyba jakiś praszczur naszego koguta.
Reksio i Kretes ruszyli w stronę kopca.
No, to raz kretu śmierć. Idziemy.